Siema! Tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa. No. I zapadła cisza, się zastanawiacie, co się dzieje. Ano, ładuje się, gramy w deathmatcha. Czekamy. Świat zwierząt bardzo polecam. Kurde, co tak wolno, no. No dawaj, no dawaj. No dawaj. Anty. No. <laughs> Co ty się w berka bawisz? Ej, jakie lagi dziwne. Co się dzieje? Ale dziwne. Widzieliście, jak lagowało? Co jest? Co się dzieje? Okej, czekajmy. Kurde, strasznie laguje. Może jak tylko na początku. Fuck. Okej, już jest normalnie. <laughs> Najsłabszą broń. Kurde. Najsłabszą bronią. Próbujemy. <laughs> Mm.
Wszystkie, kurde, nie udało się. Było blisko. Zawsze. M cztery A cztery, a jakże inaczej? Mm. No fuck. No kurde. <laughs> Dobrze, że lagi się trochę uspokoiły. <clears throat> O, Negev. <clears throat> Może być Negev. <laughs> Znowu ten typ. Okej. U M P czterdzieści pięć. Spoko, spoko. Może i być. O. Hello everybody. Mm. <laughs> Mm. Hello everybody. Hello my friend. A W P miał, prawda? Mhm. Ja lubię takie rundki. Uwielbiam, kocham po prostu. To jest niesamowite doświadczenie. Po prostu. Co? Snajper. <clears throat> Jestem słaby totalnie. Na, snaj- na snajpera bym nie poszedł totalnie. Na snajpera bym totalnie nie poszedł. Strzelasz i jeszcze tak wolno i od razu ktoś cię zachodzi od tyłu. Trzeba z ukrycia strzelać. Masakra. Jestem też słaby. Mm. Ale kwestia... Fuck. Jak? No, cheatuję, no. <laughs> O nie, najgorsza broń. Nie lubię z tego strzelać, serio. <clears throat> Hmm. Mam nadzieję, że już takich więcej lagów jak na początku nie będzie. No. <laughs> A W P miał. Masakra.
Mm. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Dostałem. Idziemy ich od tyłu. No. Kurde. Mm. Lecimy znowu. Znowu. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Jakbym miał Negewa albo tam. O nie, to jest najgorsza broń. Nie chcę. A W P to już... Najle... A W P to jest najlepsza broń, ale to... To masakra. Mm. <laughs> Oj, jak się zesrałem. O. No. Cały meczyk był. Gratuluję. No jeśli chcecie więcej takich trochę dłuższych odcinków, no to wiecie, co robić w komentarzach, dajcie znać tego tam się żegnam, do widzenia.